Potężny film od pana Arka. Dawno nie było.
Cześć, witam serdecznie z tej strony Arkadikuss. Jak się macie, moi drodzy?
Siema.
Mój ulubiony temat wskakuje Ubisoft. Znów próbuje przekonać świat, że wszystko idzie świetnie. I niektórzy im wierzą. Choć Assassin's Creed Shadows spotkało się z falą krytyki jeszcze przed premierą, CEO Yves Guillemot ogłosił, że firma wygrała bitwę z hejterami.
To jest straszne, że oni mają po prostu takie ego, że nie potrafią się przyznać do tego, że no w sumie to nasze gry nie są tak dobre jak kiedyś, nie jesteśmy w takim stanie jako studio jak kiedyś. Powiedzieć to, odwrócić się i powiedzieć jeszcze, że będziemy starali się robić lepsze gry. Nie, oni mają tak wypieprzone to ego, że nawet gdy wszystko wokół wskazuje na to, że idzie im źle, idzie im tragicznie, że są jakieś pozwy, są jakieś dramy w studiu, są strajki pracowników, akcje lecą, sprzedaż jest gorsza, nie masz się czym chwalić, nie chwalisz się wynikami sprzedażowymi, tylko chwalisz się liczbą graczy. Wszystko dosłownie, każdy element mówi, że no nie jest tak dobrze jak było i on mówi, no wygraliśmy bitwę z hejterami, to wszystko to był hejt, ogólnie to nakręcona akcja. Przecież parę miesięcy temu dość głośny był artykuł o tym, że szef Ubisoftu mówi, czy tam wysoko postawione osoby z Ubisoftu, no już wszystkiego Yves Guillemotowi nie przypisujmy, ale ktoś mówił tam wysoko postawiony, że ci influencerzy wszyscy i te wszystkie redakcje po prostu czują nagonkę na Ubisoft i wskakują na ten bandwagon. No nie wydaje mi się, żeby tak było, po prostu wszyscy zgodnie uznali, że to, co robi Ubisoft w aktualnym czasie, jest nie najlepsze i tyle. To jest przekaz dla inwestorów. Oczywiście, no nie ma tutaj grama wątpliwości, że jeżeli mówisz takie rzeczy, takie czysto PR-owe pieprzenie i to nawet niezgodne z prawdą już w tym momencie, no tak kompletnie, no to mówisz to tylko i wyłącznie dla garniturów, którzy nie do końca ogarniają, ale jednak ładują, inwestują w twoją firmę, nie? Nie wiem, kto się na to łapie, ale ktoś chyba musi, skoro dalej taka narracja jest kontynuowana.
Bitwę z hejterami. No problem w tym, że liczby i fakty mówią coś zupełnie innego, no ale to przecież nie nowość, prawda?
Dzięki, Shayna.
Trąbię o tym od miesięcy. W zeszły czwartek, podczas tegorocznego Paris Games Week, na scenie pojawił się CEO Ubisoftu, czyli nasz ulubiony, ukochany Yves Guillemot. Nie tylko sam przemówił do zebranych, ale również zaprezentował krótkie 3-minutowe wideo. Cytuję. Co się dzieje, gdy legendarna franczyza ujawnia jedno z najbardziej oczekiwanych doświadczeń tylko po to, by stać się grą, którą wszyscy uwielbiają nienawidzić? Kiedy rozmowa przesuwa się z rozgrywki na
Ale to, że coś jest oczekiwane, to, że coś było hypowane, bo to jakby ta część zdania jest jak najbardziej prawdziwa. No, ludzie jarali się konceptem asasyna w Japonii, ludzie jarali się konceptem jakiegoś shinobi. Ludzie bardzo powiązywali już gdzieś, myślę, od trzeciej, czwartej części, od lat te dwa światy ze sobą, ale to, że ktoś czegoś oczekuje, wyczekuje i jakiś koncept mu się podoba, no to nie znaczy, że realizacja będzie taka dobra, no. Wiesz, jeżeli myślisz sobie, że zjadłem pyszną czekoladę, a ostatecznie na talerzu przychodzi główienko, no wygląda podobnie może, ale kurde, no nie siadło. Ten żart z czekoladą jak coś nie był zamierzony w kontekście tego, jaką postacią gramy w Assassin's Creed Shadows, chciałbym powiedzieć, że był to zupełny przypadek.
Ideologię usłyszeli w wideo zebrani. Dalej można było usłyszeć, że Ubisoft był pod przysłowiową ścianą i aby wyjść z narożnika, firma musiała przestać skupiać się na tych, którzy jej nienawidzą, oraz sięgnąć po pomoc swoich sojuszników, a przez sojuszników rozumiemy fanów serii, twórców treści, czyli content creators oraz media. No właśnie. I takich spotkaliśmy naprawdę wielu. Nie sposób oprzeć się wrażeniu, że Yves Guillemot chciał przekonać wszystkich o wielkim triumfie Assassin's Creed Shadows oraz swojej firmy i są pioneczki, które im tak wtórują, jak tylko mogą, ale niestety wyniki pokazują zupełnie co innego. No i
Znaczy, ludzie będą oczywiście dalej nastawieni pozytywnie do Ubisoftu, niektórzy. Ludzie będą żyli też nostalgią. Nie mówię o samych graczach, ale nawet właśnie czy o redakcjach, które gdzieś tam żyją wspominkami lub jakimiś dealami pod stołem. No, oczywiście to są spekulacje, ja nie wiem. Ale no były te wycieczki do Disneylandu przecież, <laughs> tak, które organizował Ubisoft w ramach kampanii choćby ze Star Wars Outlaws. Także są tam jakieś takie nieoczywiste próby przekupstwa opinii publicznej i będą ludzie, którzy dalej tym żyją, będą ludzie, którzy aż tak negatywnie do Ubisoftu podchodzić nie będą. Ja sam osobiście się nawet tym tematem już zmęczyłem, bo te Shadowsy bardzo analizowałem przed premierą, bardzo dużo o nich gadałem. Czy z perspektywy czasu aż tyle bym o nich gadał, gdybym się cofnął w czasie, to pewnie nie, ale irytowało mnie to, że Ubisoft po prostu, a bardziej bawiło, że Ubisoft podejmuje możliwie każdą złą decyzję. Natomiast tych ludzi, takich zaangażowanych w Ubisoft po stronie pozytywnej, będzie coraz mniej. To nieważne, jakbyś chciał z tym walczyć, jeżeli twoje produkty cały czas statycznie przez lata następne będą gówniane, no to po pierwsze firma prędzej czy później upadnie albo się odsprzeda w całości, ale ludzie będą mieli dosyć. Nawet najbardziej zagorzali fani w pewnym momencie będą mieli dość.
ten występ CEO Ubisoftu można potraktować jako klasyczne takie gaszenie pożaru albo próbę podtrzymania morale inwestorów, no bo oni przecież się bardzo liczą, mimo że są bardzo wkurzeni tym, jak firma wszędzie teraz. Jak tam upadł ten Ubisoft już? No jeszcze nie. Jeszcze. No i oczywiście też udobruchanie graczy, no podniesienie również ich morale, no bo bronią tego Tego Ubisoftu zawzięcie, bo przecież on takie dobre gry wydaje. No ale to wszystko zanim światło dzienne ujrzą
Kurde, no jakby przeanalizować historię Ubisoftu, to tak. Jedyna gierka, jaka im jakkolwiek wyszła przez ostatnie tam parę miesięcy czy lat, no to ludzie pozytywnie się wypowiadali na temat tej Prince of Persia metroidvaniowej. Tylko że mimo że ta gra była dobra, to marketingowo była bardzo źle ograna i chyba demo było jakieś totalnie do dupy, także zepsuli sobie fajny start potencjalny tej gierki, mimo że gra była dobra. Do tego wyjebali to studio w powietrze, także mimo że gra była dobra, ale się średnio sprzedała w związku z ich słabymi decyzjami marketingowymi, to stwierdzili, że studio jest winne temu i patrząc po cyferkach po prostu odcięli pępowinę. To taki pierwszy głupi błąd, a pomijając to, no to mieliśmy chyba dość średnie produkcje, nie? Bo zobaczcie, że był Avatar, który te Frontiers of Pandora, ile ludzi grało na Steamie w to? Avatar Frontiers of Pandora, gra z uniwersum Awatara, no kurde, w której w tym momencie jest 600 graczy, a w all time peaku było 2000. No, nie jest dobrze, nie? Estymacje graczy to jest jakieś 200 tysięcy tutaj, 250 tysięcy Gemalytic. No, raczej wydali więcej niż na tę grę, niż zyskali ze sprzedaży. Co jest o tyle zabawne, że oni tutaj mieli wielki potencjał, bo przecież filmowo, jakby tak sobie pomyśleć, no to Avatar, oba chyba filmy są w totalnej topce box office'owej i ludzie są zajarani tym tematem i jeżeli by to dobrze zrobić, dobrze ograć, to pewnie by to się sprzedało fenomenalnie. No ale cóż, wyszło jak wyszło. Mieliśmy tego Assassin's Creed Shadows, który oczywiście jakieś liczby miał, no bo to jest Assassin, nie? 64 tysiące ludzi w jednym momencie grało. Oczywiście są jeszcze inne platformy, ja wiem, ale no porównujemy tutaj Steama, więc wycinki do wycinków i to jakoś proporcjonalnie powinno się spinać. Natomiast to dalej nie są jakieś wybitne liczby, a opinie ludzi w internecie no tak średnio tutaj siadały. Raczej wszyscy się śmiali z tego Asasyna, mam wrażenie. Taka była narracja. I co jeszcze mieliśmy? Coś jeszcze było od Ubisoftu. A, Star Wars Outlaws, no tak, sam o tym gadałem przed chwilą. I było Star Wars Outlaws, które no wykręciło też słabe liczby, tylko tutaj warto podkreślić, że to na Steama wleciało później, więc no. Natomiast to raczej też sukces nie był. I ludzie się średnio w tym bawili, były tam jakieś afery z tym, były porównania jakości do przeróżnych innych gier, że ta gra po prostu jest niedorobiona. Jeżeli chodzi o afery, to główna chyba była z tym, że oni dali jakiś tam early access ludziom oczywiście sprzedawali i ludzie, którzy mieli early access trzydniowy, ograli sobie trochę gry, po czym wyszedł jakiś update, który zepsuł im save'y, więc musieli zacząć od nowa grę w momencie, gdy wszyscy inni już też zaczynali grać, więc tak naprawdę zostali wydymani na ten early access. Było jeszcze Skull and Bones, czyli ostateczna gra quadruple A o piratach, która, no nie wiem, oni są jacyś przeklęci, cały czas te 2000 widzę. To też gra, w którą pewnie władowali grube miliony, dziesiątki, jak nie setki milionów dolarów. No skoro mówisz o grze quadruple A, to pewnie bardzo dużo tam stało siana i marketingu za tym, a nikomu się tego kurde przez szmatę nawet nie chciało dotknąć. Jak porównasz to do takiego Sea of Thieves, które też było w tematyce pirackiej, no to ta gra osiągała dużo lepsze wyniki A była dużo mniej taka przepompowana i przehypowana przez samych twórców. Po prostu siadła. Assassin's Creed Mirage. Assassin's Creed Mirage, kiedy on wyszedł, widzowie? Nie wiem, czy to nie jest już za daleko, żebyśmy sobie analizowali. 23, no to jeszcze możemy spojrzeć. Też nie najlepiej. Też nie najlepiej. Nie wiem, czy to wyszło od razu na Steama, czy później, no ale też nie jest to zbyt dobry wynik. Także, no i Ubisoft po prostu od jakiegoś czasu, kurde, no nie radzi sobie. Po prostu sobie nie radzi. Wydaje mi się, że po pierwsze, tam jest duży problem z ogarnięciem ludzi, z kierownictwem, głównie chyba nawet z kierownictwem, bo jakby tak się zastanowić, ja nie wierzę, że tam jest te kilkanaście w tym momencie tysięcy pracowników i żaden z nich nic nie umie. Zresztą no widać po ludziach, którzy zrobili ekspedycję, jako byłych pracownikach Ubisoftu, że tam są utalentowani ludzie. Tylko co z tego, jeżeli ludzie, którzy wyznaczają ci zadania, którzy kierują zespołami, są kompletnie niekompetentni albo mają swoją wizję, z którą ty nie możesz dyskutować i tak to wygląda, jak wygląda. Tam jest po prostu jedno wielkie zamieszanie i jeden wielki burdel. Zresztą jacyś anonimowi pracownicy też w wielu artykułach się wypowiadali, że tam jest tragedia. Teraz jeszcze jakieś sprawy sądowe wychodzą, że tam jakieś nękanie było, inne rzeczy. No taka historia trochę blizzardowa, nie? Się z Ubisoftem dzieje.
Kolejne wyniki finansowe francuskiego wydawcy. Kurs akcji Ubisoftu w ostatnich miesiącach zanurkował. Aktualnie notowania utrzymują się w okolicach 6 euro za akcję i
Oni się cofnęli ceną akcji do czasów sprzed 2005 roku. Wy to kurwa czaicie? <laughs> To jest niesamowite.
firma desperacko potrzebuje pozytywnego przekazu, a takim właśnie miało być to wideo oraz samo wystąpienie Guillemota. A to z perspektywy Ubisoftu akurat niezwykle ważne, szczególnie po porażkach komunikacyjnych związanych z oddziałem Vantage oraz odpływach kadr zarówno w okolicy premiery Shadows, jak i ostatnich zwolnieniach w Massive Entertainment. No nie, nie upadł jeszcze. Jeszcze nie upadł.
No to tak naprawdę upadł, no.
Ale robi wszystko, żeby to zrobić.
W porównaniu na pewno upadł. Tak formalnie jasne, że nie. Czy jest jeszcze szansa odbić się od dna? No jakaś jest, ale jakie jest prawdopodobieństwo na to? Oj, to już raczej dużo niższe. Wydaje mi się, że kurde, nie wiem, co oni musieliby zrobić. Znaczy, to nie jest w sumie takie trudne. Musieliby zrobić jedną dobrą grę. I to taką naprawdę dobrą, trochę zmieniającą aktualne standardy swoje. Trochę bardziej szanującą gracza, z trochę mniejszą ilością mikrotransakcji. Gdyby Ubisoft wypuścił grę, która w ogóle nie ma żadnego sklepiku w sobie, która nie ma żadnego early accessu ani segmentowania na deluxy, premium i goldy, tylko po prostu wypuścił grę za 250 zł i załóżmy byłby to nowy Assassin, ale taki naprawdę dobry. Jeszcze do tego z lekką kontrowersją, załóżmy tam ostatnio był przeciek o jakimś, no wiecie, o panach w białych szpiczastych kapturach, nie? Był przeciek, że miała być fabuła. Żeby o tym było głośno, ale zrobić to naprawdę dobrze fabularnie. W serio taki solidny scenariusz, ciekawa historia, dobry gameplay. Odbiliby się od dna na 100%, ale czy są do tego zdolni w tym momencie? No nie wiem.
No bo przypomnijmy, jednym z głównych zarzutów wobec Shadows było wypaczenie realiów historycznych. Ubisoft postawił na postać Yasuke, no rzeczywistego afrykańskiego przybysza do Japonii w XVI wieku, tylko problem w tym, że przedstawił go jako samuraja, bohatera niemalże narodowego, choć żadne źródła historyczne nie potwierdzają, by kiedykolwiek nim był. I dla wielu fanów z całego świata, nie tylko z kraju kwitnącej wiśni,
Jedna gra to nadal mało, pamiętaj, że oni mają 16-18 tysięcy pracowników. No tak, ale jeżeli 3 czy 4 złe naprawdę albo słabe gry mogą spowodować taki spadek, to na pewno dość solidny wzrost, nie taki powrót totalny do chwały, ale wzrost mogłaby spowodować jedna dobra premiera. Nie wierzę, że nie. Zwłaszcza jak przemyślisz to, że jeżeli byś sprzedawał grę powiedzmy za $70, no tam odejmując jakieś wszystkie prowizje, powiedzmy, że nie wiem, miałbyś 40 na czysto z każdej kopii, sprzedałbyś, nie wiem, 10 milionów tego, no to to już są solidne pieniądze, nie?
ale też japońskich mediów była to taka próba wymuszonej różnorodności, no bo kiedy zaczęli tworzyć tego Shadowsa, to przecież to było na topie, to było ważne, no kij, że się nie sprzedawało, ale jeszcze wtedy, kiedy zaczynali to tworzyć, to tego nie wiedzieli. No i tej różnorodności brakowało autentyczności. Ubisoftowi zarzucano przeinaczenie historii oraz wykorzystanie nieautoryzowanych materiałów kulturowych. Do tego za chwilę przejdziemy, ale właśnie tutaj o to chodzi, że tak naprawdę nie chodziło o wykorzystanie Yasuke samego w sobie, chociaż oczywiście można się było czekać tego wokeizmu oraz tego, że po prostu na tej fali
Yasuke był trochę symbolem początkowym tej całej beki z Assassin's Creed Shadows. Tam było dużo więcej różnych głupot, które oni walnęli. Czy jakieś połamane bramy torii, czy jakieś niszczenie kapliczek in-game. I oczywiście możemy powiedzieć, że w sumie no w drugiej części, czy tam którejś Asasyna pierwszej bijesz się z papieżem na fireballe, nie? <laughs> Więc poszli w tę stronę, ale no jeżeli robisz grę w Japonii, sygnujesz ją taką kulturą, która no jednak ma dużo swoich jakichś świętości, takich zasad. Oni są znani nawet z tego, nie? Tu jakieś kurde, dla każdego znane jest to przecież, że Azjaci się sobie kłaniają, wiecie, takie pierdoły, ale jednak dla nich ważne pierdoły i plujesz na to wszystko ostatecznie jako europejska firma, no to słabo to wypada, nie? Potem.
Ubisoft poszedł, ale przede wszystkim chodzi o to, jak sobie Ubisoft nie radził, bo gdyby na samym początku zamknęli mordę i powiedzieli: sorry, dobra, Assassin's Creed nigdy nie było historyczne, po prostu bierzcie to, take it or leave it i tyle, to nie byłoby problemu. Problemem i powodem 100 filmów na różnych kanałach związanych właśnie z Ubisoftem było to, jak oni sobie kompletnie nie radzili, kłamiąc w żywe oczy, że nie, no to była prawdziwa historia. I tutaj właśnie
No tak, właśnie to jest to, że gdyby oni od razu powiedzieli, że to jest fikcja i zabawa, to nie byłoby problemu. Ale oni starali się przecież nawet wynajmować się jakichś historyków, którzy specjalnie kłamali, żeby wybielić Ubisoft. Zamiast powiedzieć, ej, to nie jest historia Japonii, ona nie brzmiała dokładnie tak, wrzuciliśmy tutaj postać, chcieliśmy pokazać to w trochę innym świetle, albo wam się podoba, albo nie, ale to jest nasza jakaś tutaj interpretacja tego. Ale nie zrobili tego. Dopiero później pojawia się napis, że to jest dzieło fikcyjne. No dobra, no ale Co sobie narobiłeś, kurde, w internecie, to sobie narobiłeś.
Przechodzimy dalej. Bo teraz należy wspomnieć sobie o Thomasie Lockleyu i jego wyssanych z palca, żeby odpuścić sobie tak naprawdę mocniejsze porównania, teoriach w tematyce Yasuke. Bo facet tak naginał fakty, tak przeinaczał historię, co spotkało się z tak ostrą krytyką społeczności, jaką znamy dzisiaj. Doszło do tego, że Thomas narobił sobie problemów i przeskrobał sobie w uniwersyteckim świadku. A no i też kolejną ekspertką była pani Sashi Schmidt-Hori, która zyskała rozgłos książką, w której opisywała swoje badania nad związkami romantycznymi pomiędzy japońskimi mnichami i chłopcami. No najlepsze źródła, jakie mogą być.
What the fuck?
Tytuł to było Tales of Idealized Boys,
Dobrych se kurwa ludzi wybrali w tym <laughs> Ubisoftie, muszę przyznać.
Male Love in Medieval Japanese Buddhist Narratives. Buddhist, nie Buddhist. Ach, no cóż. To się wytnie, nie? No już przynajmniej pani Sashi wie coś o okresie Sengoku, w którym dzieje się akcja gry. No i trzeba przyznać, że wybór tak kontrowersyjnej postaci do współpracy przy globalnym blockbusterze był co najmniej niefortunny. No ale o co wam chodzi, nie? Absolutnie czepiali się o nic. Potem jeszcze były te głupie, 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 durne błędy promocyjne i nie, to nie były drobnostki, jak niektórzy to próbowali rysować, bo przykładem niech będzie ta chociażby nieszczęsna figurka przedstawiająca Naoe i Yasuke ze zniszczoną w wybuchu atomowym bramą Torii. No inne potknięcia Ubisoftu na tym polu łaskawie pominę, zresztą był na ten temat już osobny film. Nie ma co kopać trupa, ale ich ilość zwyczajnie kazała zastanawiać się, czy w marketingu nie pracuje ktoś, kto nie chce przypadkiem ubić nowego asasyna, bo serio, to nie jest możliwe, żeby ktoś był tak głupi.
Tego była cała masa. Tam nawet takie pierdoły już ludzie zaczęli patrzeć, nie? Bo przez to, jak oni się motali, jak oni nie potrafili z krytyką sobie radzić i nie potrafili jakkolwiek odpowiadać na te zarzuty przeróżne, to ludzie szukali i szukali i szukali. Nikt by w życiu tak nie drążył, gdyby nie było początkowego problemu. Oni sobie ten początkowy problem stworzyli, więc ludzie przyczepiali się każdej możliwej rzeczy, bo to oczywiste jest, że pewnie przy każdej grze znalazłbyś takie pierdoły jak przy tym Asasynie, ale Ubisoft tak sobie po prostu naskrobał, że ludzie szukali wręcz na siłę. To było prześmieszne do obserwowania, jak miałeś wystawę choćby jakiejś tam japońskiej broni, katany i się okazało, że to jest z eBaya katana Zoro z anime, kurwa One Piece chyba, tak? <laughs> I oni sobie po prostu to kupili, wstawili w gablotkę <laughs> i kurwa legendarna japońska katana, nie?
I zatwierdzał te wszystkie pomysły bez jakiejkolwiek refleksji. Tym bardziej, że potem jeszcze było pieprzenie o dbaniu o kulturę japońską, nie robimy to z całkowitym należytym szacunkiem. No ja dziękuję, to mnie moi hejterzy szanują bardziej niż wy tę kulturę.
Skomentuj. Co to za gówno? Kogo kurwa to śmieszy? Chyba ty.
Pokonaliśmy hejterów. No tego jestem ciekawy, bo to świeże.
I choć Ubisoft twierdzi, że Shadows pokonało krytyków, <laughs> no zobaczymy, wyniki sprzedaży mówią coś zupełnie innego, bo wbrew wcześniejszej narracji Assassin's Creed Shadows nie było wcale takim gigantycznym sukcesem finansowym, bo według danych Alinea Analytics japoński Assassin to najgorzej sprzedająca się odsłona od 5 ostatnich części, a przypominam, że na Alinea zaraz po premierze powoływali się ci, którzy shillowali pod tę grę.
O kurde.
Co się stało? Ojej, czyżby wystarczyło poczekać? No dalej, bijcie w te dzwony od samego początku, na pewno wyjdzie wam to na zdrowie, bo ponad pół roku po premierze tytuł osiągnął około 4,3 miliona sprzedanych egzemplarzy, czyli daleko, bardzo daleko od rekordowych wyników Valhalla, a przecież rzekomo sprzedawała się lepiej od niej. Niektórzy tak mówili.
2,4 miliona sprzedanych kopii, a teraz sobie pomyśl, że nad tą grą pracowały tysiące ludzi w Ubisoftie. Ile władowano w tę grę, bo tam były setki milionów spekulowane. I porównaj to choćby do 30 pracowników, między innymi byłych pracowników Ubisoftu, którzy odeszli i stworzyli sobie ekspedycję za kilkadziesiąt milionów i kurwa <laughs> sprzedali ile? 5 milionów kopii? Coś takiego? Plus minus, nie?
Czy też Odyssey, która ma nawet ponad 30 milionów. Nawet Mirage, wydane jako mniejszy projekt, sprzedało się lepiej, bo ponad 5 milionów kopii w kilka miesięcy po premierze, ale nie, to jest masywny sukces. Masywnie, to ja się cieszę, że czas pokazał, co jest co. Chciałbym zobaczyć wasze miny. A do tego dochodzą spadające notowania giełdowe, oczywiście wspomniane 6 euro za akcję i wyraźne osłabienie zainteresowania marką. Jak na dłoni widać, że problemem Ubisoftu
No 6 euro w porównaniu do tego, że zaledwie kilka lat temu byli około 100 euro za akcję. To grube to jest.
nie są żadni mityczni hejterzy, tylko upór w forsowaniu własnej wizji wbrew oczekiwaniom graczy. Lepiej, gdyby tych hejterów posłuchano. Wydaje mi się, że akurat być może sprzedaż byłaby lepsza, a Ubisoft stałby lepiej. Ale nie. Hejterzy. Ale się będę tym napawał. O Jezus się słodki. Zamiast dać fanom to, czego
Arek jest przeszczęśliwy chyba. Nie wiem, ja to mam takie podejście już z perspektywy czasu, że to nie jest tak, że mi ich szkoda, ale szkoda mi jest tego, że upada firma, która no, stworzyła naprawdę mocne i legendarne tytuły, które ludzie pokochali. No zresztą nawet, kurde, pamiętam jak mój wujek się jarał, jak tam wychodził jakiś Syndicate czy coś, nie? To pewnie nawet nie była wtedy już dobra gra, no ale pomijając to. Każdy znał jakiegoś fana gier Ubisoftu. Ja sam, kurde, lubiłem choćby Heroesy 5, co prawda tylko wydane przez nich, ale dalej. Nawet jakoś tam za dzieciaka mi się fajnie w szóstkę grało. Teraz z perspektywy czasu myślę, że szóstka nie najlepsza była, ale chodzi o to, że każdy jakąś tam styczność z tym Ubisoftem miał, czy to za dzieciństwa przez Raymana, czy trochę później przez Asasyna albo Heroesy.
Legendarne, kurde, tytuły. I to wszystko upada, leci w gruz. I niestety, kurwa, przez to, że no totalnie niekompetentni ludzie zasiadają u steru.
Czyli żywe japońskie RPG z głęboką imersją, Francuzi poszli w zaparte, próbując przekonać świat, że wiedzą lepiej.
Prince of Persia przecież też. Trochę szkoda tego wszystkiego, tego dziedzictwa.
No, to pokazali.
Lepiej, że upada, niż że ludzie kupują syf. Nie, no pewnie, że tak, nie? W sensie jasne, to dobrze dla ludzi, że się obudzili i ten Asasyn faktycznie się słabo sprzedał, bo nie zasłużył na dobrą sprzedaż, ale po prostu szkoda, że nie dostajemy dobrych gier z tych uniwersów, bo mimo, że Asasyn pewnie nigdy by mnie jakoś specjalnie nie interesował, nie jestem fanem tego typu gier, to życzyłbym każdemu graczowi, żeby jednak, kurde, jak jest fanem tych skradanek i Asasynów jako tako, na przykład tych starszych, czy tam jeszcze Valhalli, która no była względnie dobrze oceniana, to żeby dalej takie dobre gry dostawał.
Szef Ubisoftu twierdzi, że jego firma zwyciężyła z hejterami. Ale patrząc na fakty, czyli niską sprzedaż, spadające akcje, błędy w promocji i celowe przeinaczenie faktów historycznych, wygląda to raczej jak walka z wiatrakami. Yves Guillemot mógłby mówić o pomocy ze strony swoich sojuszników, no ale w tej chwili tak naprawdę to wygląda tak, jakby Ubisoft wręcz tak desperacko próbował ogrzać się ciepłem dawnej chwały. A wystarczyło zrobić dobrą grę. I teraz albo przedstawiciele firmy próbują robić dobrą minę do złej gry, no albo, co jeszcze gorsze, naprawdę wierzą w to, co mówią. Ale jeśli to jest to drugie, jeśli to drugie okazałoby się prawdą, <laughs> to chyba pora
Nie no, musieliby być niewidomi, nie? Jeżeli wszystkie dosłownie sygnały, nawet właśnie takie czysto korporacyjne i biznesowe, jak choćby giełda, wyglądają dramatycznie, no to oni wiedzą, że im się pali pod dupą. No, gdyby nie wiedzieli, to by raczej nie stworzyli tej drugiej spółki z Tencentem, nie? Czy tam pod firmy jakiejś, tylko po to, żeby jakkolwiek jakąś kasę zgarnąć na rozpęd. Oni wiedzą, że jest źle, ale robią dobrą minę do złej gry i tyle.
zapisać się do lekarza. I to najlepiej do proktologa, bo na głowę to już dawno za późno. Shillerom, którzy bronili tej gry, tego sukcesu i mówili o tym masywnym, masywnym sukcesie, zalecam zresztą to samo. Z gorącymi pozdrowieniami, szczególnie dla nich, ale ze szczerymi pozdrowieniami dla tych, którzy są tutaj ze mną. Dziękuję bardzo za uwagę. Wystarczyło poczekać. Zapraszam Was oczywiście na kolejne materiały i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Pozdrawiam, spoko materiał. Jak myślicie, widzowie, czy Ubisoft wstanie z kolan? Tak chociaż, nie mówię, że do poziomu swojej dawnej świetności, ale takiej jakiejś dobrej gierki chociaż, która w najbliższym czasie, powiedzmy 5 lat wyjdzie? Tak szczerze, myślicie, że się odbiją od dna chociaż trochę? Czy będą dalej po prostu upadać albo taplać się na tym samym poziomie główienka? Nie, nie, obecnie nie ma opcji. Oj, to im dekady zajmie. Oj, nie wiem, czy oni dekady mają w sumie. Clock is ticking. Nigdy nie ma 0%, ale większa szansa, że będą spadać, aż dobiją dna. Z tym mindsetem to mają, to nie ma chuja. No, tam chyba, kurde, zarząd by się musiał zmienić, jakaś totalna restrukturyzacja by się musiała zadziać. O. No nic, no nic.